MFC zaprasza na materiał.
Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnej wysyłce DeAgostini z cyklu Zbuduj Dom Muminków. Wysyłka numer któraś tam, widzicie to u góry w nagłówku. Ja już straciłem rachubę, także po prostu będę tylko te zeszyty omawiał. Kolejne zeszyty, 4 zeszyty, czyli 65, 66, 67, 68. I zaraz zobaczymy, jakie w tych numerach dostajemy dobroci, jakie nam dobroci tutaj DeAgostini przyszykowało. Oczywiście jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że do tej wysyłki jest dołożony kolejny skoroszyt na te muminki. On jest dosyć cienki, ale taki skoroszyt, no jak wiecie już tego. Wnerwiają mnie trochę te skoroszyty, ja rozumiem potem, że to jest fajnie, że to można sobie te wszystkie zeszyty do tego włożyć, no bo po to to jest, ale ten skoroszyt, ten biedny skoroszyt kosztuje 20 zł. Bo różnica, no mówię, różnica jest 20 zł w zależności, czy jest ze skoroszytem, czy nie. W życiu tego skoroszytu nigdy bym pewnie nie sprzedał za 20 zł. Za jakieś, nie wiem, 5 zł może dyszkę on by poszedł, ale nie za 20 zł. Dobra, lecimy z numerem 65. Tutaj będziemy mieli drzwi drugiego piętra i poduszkę i narzutę. No i kogo tutaj mamy z naszych ludów muminkowych, czyli paszczak listopadowy, który jest zmęczony rutyną. Paszczak, ród paszczaki, miejsce zamieszkania, mała wioska nad zatoką nieopodal Doliny Muminków. Paszczak odczuwa powinowactwo dusz do tatusia Muminka, coś takiego. I mieszkają wspólnie w domu Muminków, no to wszystkie postacie. Homek Toft, Włóczykij, Filifionka, Wuj Trój, Mimbla. Tak to wygląda. Nie kojarzę tego paszczaka. No ale nic dziwnego, że go nie kojarzę, bo tutaj nawet nie ma żadnego kadru z wieczorynki. Czyli on był tylko powieść Dolina Muminków w listopadzie. No, w powieści tylko jakieś był. To nie dziwota, że tego nie kojarzę, bo nie znam. Co tutaj dalej mamy? Ważny rytuał zimowy. Wielkie ognisko przyzywające słońce. A to pamiętam, że oni tam te budowali właśnie te ognisko. Tu nawet jest o odcinek 37 z wieczorynki. Zima w Dolinie Muminków. Tak, jak te ognisko tam robili, żeby przegnać zimę. A tutaj buka siada na ognisku i je gasi. Było coś takiego, ona tam przyszła i rzeczywiście zagasiła i wszystkie te zwierzęta leśne i mali ludzie uciekli. No i dobra, to co dostajemy w tym numerze wygląda następująco. Mamy tutaj tkaninę na narzutę, gdzieś tam jest poduszka, no i elementy drzwi. I tyle. Jak to złożyć? Jak złożyć tutaj oczywiście narzutę i tyle. No i dobra. I lecimy do numeru 66.
W numerze 66 będziemy mieli pierścienie dachu, czyli już będzie dach niedługo i drwa do drewutni. No i fajno. Kogo tutaj mamy? Syn starego przyjaciela tatusia Muminka, Nieborak. Nieborak, ród nieznany, miejsce zamieszkania. <coughs> Sorry, kułaczek. Miejsce zamieszkania niebieska puszka po kawie. Dobra, ojejku, tu dużo jest powiązań. Dobra, Nieborak jest zakochany w Bimbli, a ona nie zwraca na niego uwagi. Tutaj mamy doktora Hattera. Doktor Hatter przeprowadza badania lekarskie na Nieboraku, a Nieborak uznaje go za dobrego specjalistę. Drobinka. Mają wspólne zainteresowanie. Ona jest zainteresowana Nieborakiem i odwrotnie. Nieborak prosi o radę pannę Migotkę i Muminka, a oni okazują troskę. Tak to wyglądało. No i gdzie to było? W komiksie Nieborak nowożeńcem. I tutaj zaloty Nieboraka. Okej, no to z komiksu jest. Dobra. Zimowi goście, którzy chronią się w domu Muminków przed mrozem. Dobra. No tak, tu jest pies Ynk. To było to nawet w wieczorynce było. Pamiętam, że one się tam zleciały, te wszystkie. Kubek zimowy z kolekcji Muminek i Śnieg z 2018 roku. Kurde, chciałbym posiadać taki kubek. Fajny. No i dobra. I to, co dostajemy tutaj, moi drodzy, to są wszelkiego rodzaju pierścienie do budowy tutaj dachu oraz drwa. Dużo tych drewien jest, ale one widzę, że są wszystkie plastikowe. To wszystko plastik jest. Taki zbity w jedną masę. Śmieszne. Mogli prawdziwe drewienka zrobić, ale nikomu się pewnie nie chciało wycinać. No i tutaj jak to poskładać, potem jak to pomalować. No i tutaj o właśnie jak te drwa umieścić. Potem jeszcze trzeba je sobie tutaj trochę pomalować, żeby wyglądały jakoś lepiej. A w 67 numerze będzie szkielet dachu domu. No to czyli się zbliżamy wielkimi krokami do zrobienia całego dachu. Tam będzie jeszcze to okienko, z którego muminek wychodził po tej drabince. No i dobra, mamy tutaj 67 numer. A w niej mamy młodziutka Drobinka, która kolekcjonuje piękne kamyki. Drobinka, ród nieznany, miejsce zamieszkania nieznane. No i to jest to samo, że skoro był nieborak, to teraz jest Drobinka, że tutaj połączyło ich kolekcjonerstwo, a potem się zakochali. No i pokazuje, nie, poznaje dzięki nieborakowi.
Aha, że Drobinka dzięki nieborakowi poznaje Muminka, tatusia, mamę i pannę Migotkę. Dobra, no i tutaj jest też zaloty nieboraka. No to jest jakby postać z dalszej części tego komiksu. Powróciło morze i słońce. W Dolinie Muminków zaczyna się wiosna. Okej. No, tak to wygląda. Tutaj, że kry się roztopiły i tak dalej, bo oni przegnali, przyleciała pani zima i zabrała. Na koniu odleciała, to nawet w wieczorynce było. Park rozrywki Moomin World zimą. Dom Muminków z zaśnieżonym dachem w parku Moomin World. No, spoko. No i to, co tutaj dostajemy, to krokwie dachu. Tak one się prezentują. No jak to wszystko połączyć, żeby tworzyło taki spadzisty, stożkowy dach. Ok. I lecimy do numeru 68. Będziemy mieli tutaj dalszą część szkieletu dachu. Aha, połączenie do schodów i łóżko do pokoju gościnnego. Dobra, kogo tu mamy? Zimowi goście. Tajemnicze istoty, które można spotkać tylko zimą. Imiona nieznane, rody, przedstawiciele różnych gatunków, miejsca zamieszkania, zazwyczaj w ciemnych kątach. Tutiki chroni te wszystkie tajemnicze istoty zimowych gości, czyli mamy tutaj niewidzialne myszki, tajemnicze istoty oraz stworzenie, które mieszka pod kuchenną szafką. A Muminek interesuje się nimi. No i tutaj mamy już kadry z wieczorynki, ponieważ to tam było ukazane. Film animowany Magiczna Zima Muminków. Okej. No i tutaj jest zimowe ognisko, scena tańca wokół wielkiego ogniska, właśnie te zimowe, no, niewidzialne postacie, tutaj one cienie tylko rzucały. No i tutaj jeszcze o właśnie z komiksów. Czy muminki zostaną szanowanymi obywatelami? To akurat nie wiem, co to jest. Jeszcze mówię, w ogóle to dzisiaj przyszło. Popatrzcie, mamy, który mamy dzisiaj? Drugi? Czy trzeci? A tego. Nie chodzę do szkoły, to nie wiem. Także tego, a to jest tak naprawdę wysyłka sierpniowa i ona dopiero praktycznie przyszła dzisiaj. Dobra. No i to, co tutaj dostajemy, to jest łóżko. Ale fajne, takie zdobione, ładne. No i tutaj resztę, jak to połączyć. Wszystko.
No i tutaj jest jak połączyć schody z kolejnym tego. O, zapiekanka na silne mrozy. Jeszcze więcej o Finlandii. Ciekawe, jakaś latiko z mielonym mięsem i makaronem. Po pieczeniu danie kroi się na porcje, dodaje ketchup i serwuje, widzicie. Taką rzecz się... Oj, proszę bardzo. Okno dachowe i łóżko do pokoju gościnnego. Będzie okno dachowe już w 69 numerze. No. I tak to wyglądało, moi drodzy. Tak wyglądała kolejna wysyłka z cyklu Zbuduj Dom Muminków. Kolejne 4 numery. Także już bliżej niż dalej do końca. No cóż, tyle z mojej strony. Dzięki za oglądnięcie. Cześć.